Dzień dobry, kochani. Jestem tutaj właśnie na dopiero co odkrytej przynajmniej przeze mnie plaży z moimi syneczkami, którzy mnie tu przyprowadzili. Ona jest bardzo zaciszna, bardzo dzika, jak chyba widać, i mamy piękny zachód słońca. A ja zdecydowałam się nagrać teraz filmik, dlatego że nie słychać, mam nadzieję, tutaj szumu wiatru. Mam akurat sprzęt ze sobą, a prosiliście o to, aby powiedzieć więcej, a właściwie prosiłyście, bo to kobiety głównie pisały, aby powiedzieć więcej o takim zjawisku, takim fenomenie jak szacunek do mężczyzn. Na czym to właściwie polega? Przede wszystkim to ja się cieszę, że wy odkrywacie, że szacunek do mężczyzn nie jest rzeczą oczywistą, że mężczyźni są w naszym życiu. My ich chcemy, my ich pragniemy, pożądamy, podziwiamy często, ale nie za bardzo wiemy, co oznacza ich szanować. Dlaczego tego nie wiemy? Ano dlatego, że nie nauczyły nas tego często nasze mamy, babcie, prababcie i nie mamy żadnych wzorców, które by wyraźnie nam pokazywały, co oznacza szanować w ogóle drugiego człowieka, a specyficznie w szczególności mężczyznę. Mężczyzna natomiast jest akurat tym typem człowieka, który szacunku potrzebuje najbardziej. Kiedy pracujemy z Tomem de Winterem na warsztatach męskich i kobiecych, to znaczy Tom pracuje z grupą męską, a ja pracuję z grupą kobiecą, to mamy takie doświadczenie, obserwujemy to za każdym razem na nowo, że tym, co uniwersalnie wyłania się jako główna męska potrzeba, czego mężczyzna oczekuje przede wszystkim ze strony kobiet, jest właśnie szacunek. Czasami ten szacunek zastępowany jest słowem docenienie. Docenienie, uznanie. Więc ta grupa słów, ta grupa postaw ze strony kobiety jest przez mężczyznę bardzo mile widziana. A z kolei u kobiet zastępstwem czy też odpowiednikiem tego szacunku u mężczyzn będzie co? Jak myślicie, kochane, co to będzie? Poczucie bezpieczeństwa. I chodzi tutaj nam, kobietom, zarówno o bezpieczeństwo fizyczne, jak też emocjonalne, finansowe. Dowolnie rozumiane poczucie bezpieczeństwa jest mile widziane zawsze w relacji z mężczyzną jako wartość wnoszona przez niego.
To są niesamowite skały. Słuchajcie, byliśmy przed chwilą w jaskini i są po prostu takie kamienie, kryształy zielone, białe, brązowe, jak ceramika, jakby ktoś tam w piecu to wypalał. Jakieś takie fenomeny przyrodnicze. Jakby ktoś chciał wiedzieć, jest to Praia Adraga. Praia Adraga na wybrzeżu Silver Coast pod Lizboną. I mężczyźni poszukują szacunku i dostają wszystko, ale nie szacunek. Bardzo często nawet kobieta, która mężczyźnie usługuje, poddaje się, robi wszystko pod niego, dla niego, wciąż nadal tego mężczyzny nie potrafi szanować. I on się przez nią nie czuje szanowany, bo ona nawet nie wie, że to w ogóle jest ważne, bo jej matka niespecjalnie szanowała ojca, bo mówiła o ojcu z pogardą. A z dwojga złego, jak masz córkę, to już lepiej powiedzieć, ależ jestem na niego wkurzona. Z jednej strony go kocham i z jednej strony go podziwiam, ale z drugiej strony mnie irytuje, niż powiedzieć coś, co świadczy o braku szacunku, pogardzie, poczuciu wyższości. Dlatego, że mężczyźni, z drugiej strony patrząc, którzy dostają, o, mamy gości, którzy dostają szacunek od kobiet, tacy mężczyźni, moje drogie panie i drodzy panowie, czują się widziani, czują się ważni, czują się potrzebni i jeżeli ty okażesz mężczyźnie docenienie, szacunek, uznanie, to on będzie o wiele bardziej chętny do tego, aby dać z siebie to, co najlepsze, aby złożyć ci świat do stóp, jeżeli nie jest toksyczny, tylko normalny. Normalny to znaczy w miarę zdrowy. Więc jak szanować mężczyznę? Jak okazywać szacunek? Może zacznijmy od najprostszej formy, czyli uznania, docenienia za to, co naprawdę robi. To będą proste rzeczy, takie jak było mi bardzo miło, kiedy podszedłeś rano do mnie w kuchni i mnie przytuliłeś. I nie mów tego od razu w tym momencie, tylko poczekaj. Powiedz to po 2 godzinach albo powiedz mu to wieczorem. Albo powiedz mu, mieliśmy piękny seks wczoraj w nocy. Tyle. Albo powiedz mu, naprawdę doceniam to, jak się starasz, żeby zapewnić nam dobrobyt. Jak dużo robisz, żebyśmy żyli dostatnio. Wszystko, cokolwiek daje, cokolwiek on robi, doceń i wyraź to słowami. Powiedz mu to, bo Do mężczyzn dociera prosty, jasny komunikat. Nie myśl, że sam fakt, że dajmy na to, weźmy taki tradycyjny model, ty gotujesz obiady, a on zarabia pieniądze i że ty mu powiesz to nie słowami, pokażesz czynami, że jest dla ciebie ważny, bo stawiasz mu ten obiad, że to wystarczy. On może nie wiedzieć, że to jest twój dowód wdzięczności. On może myśleć, że to robisz, bo lubisz. Albo oboje wierzycie, że takie są właśnie podziały ról. Także wyraź słowami. Powiedz doceniam, użyj słowa doceniam, szanuję, podziwiam, jest mi miło, gdy. I rób to częściej. Dojdź do wprawy w tym, że żadna korona ci z głowy nie spadnie, jak będziesz mu częściej mówiła takie rzeczy. Doceniaj również, kiedy on niejako wychodzi poza swoje typowe dla mężczyzn ograniczenia. Przepraszam panowie, ale oczywiście my kobiety też mamy swoje typowe ograniczenia. Mam tu na myśli kulturowo wdrukowany lęk przed wyrażaniem emocji, przed mówieniem o uczuciach. Kiedy twój mężczyzna zapłacze przy tobie, powiedz, imponuje mi to, że potrafisz płakać. Kiedy okaże wrażliwość, powiedz, podziwiam cię za to, jaki jesteś wrażliwy. Kiedy powie o tym, co czuł lub co leży mu na żołądku czy na sercu, zacznij swoją wypowiedź od tego, że doceniasz, że był z tobą szczery, że był otwarty. Przede wszystkim te zdania, które tutaj podpowiadam, tworzą intymność. A intymność to więź, a więź to jego poczucie, że ty jesteś wyjątkową kobietą, że on takiej kobiety chyba nie spotka już drugiej, że jesteś kimś niesamowitym, niesamowicie ważnym w jego życiu, bo otwierasz go na niego samego, bo pomagasz mu widzieć jego samego z jak najlepszej strony. Natomiast patrząc od właśnie tego drugiego krańca, czyli powiedzmy problemów, czy powiedzmy zarzutów, jakie mogłabyś mieć do niego, bądź bardzo ostrożna. Pamiętaj, że stąpasz tutaj po rozżarzonych węglach i zawsze zacznij od pytania, czy chciałbyś usłyszeć, jak ja czułam się, kiedy ty? Albo czy chcesz wiedzieć, jak widzę to, że na przykład kupujesz takie drogie prezenty dla swojej rodziny w momencie, gdy ledwo wyrabiamy na czynsz. No, nawet to, co teraz powiedziałam, już jest potencjalnie punktem zapalnym do kłótni, więc przemyśl dobrze, zanim skrytykujesz. A nawet przemyśl, czy możesz skrytykować tak, żeby to brzmiało jak pochwała, czyli bardzo doceniałam, kiedy w zeszłym miesiącu, pozostając już przy tym przykładzie, zwróciłeś mi uwagę na to, że powinniśmy oszczędzać. Zauważyłam, że bardzo nam to pomogło spłacić wszystkie zaległe raty, wszystkie rachunki i czułam się dzięki temu bezpiecznie.
I wtedy on już sam może się domyślić, że w tym miesiącu jakby trochę inaczej. I to są wszystko sposoby okazania mężczyźnie szacunku. Okazując mężczyźnie szacunek, okazujesz go także sobie, bo jeżeli masz szacunek do siebie, to okażesz mu szacunek, mówiąc na przykład: wybacz, proszę, nie bierz tego do siebie, ale nie mam teraz ochoty na spacer. Nie za bardzo czuję, że mam potrzebę jechać z tobą do sklepu budowlanego. Niekoniecznie jest to dobra pora na rozmowę. Wtedy mówisz mu to z szacunkiem, tak? Zamiast na przykład, czy zawsze musisz mówić do mnie o trudnych sprawach na wieczór, kiedy zasypiam? Gdzie jest twój tak? Gdzie jest twoje wyczucie? Możesz mu to tak powiedzieć, a możesz powiedzieć inaczej. Myślę, że jedną z esencjonalnych cech kobiecości jest łagodność. Jeżeli będziesz dla siebie wewnętrznie łagodna, to będziesz też do swojego mężczyzny mówić z łagodnością, bo wiesz, że jest tam wrażliwy chłopak. On naprawdę jest bardzo, bardzo wrażliwy. I na dodatek mężczyźni są twardzi na zewnątrz, ale bardzo delikatni w środku. Zupełnie odwrotnie niż my, kobiety. My jesteśmy delikatne na zewnątrz, ale odporne, wytrzymałe i twarde w środku. Dlatego bierz pod uwagę, że w tym pozornym skorupiaku, w tym twardzielu mieszka delikatna, podatna na zranienie osoba, która przede wszystkim jest przekonana o tym, że jej słabością będzie miękkość, że jej słabością będzie okazanie emocji, że jej słabością będzie pokazanie, że jest wrażliwy, bo tak mężczyźni w naszej kulturze są kształtowani i są uczeni rywalizować ze sobą jakby w twardości, w tym, kto jest bardziej odporny, w tym, kto jest bardziej wytrwały, niezwyciężony. I zgadza się, wytrwałość, odporność, siła fizyczna i mentalna to są cechy dobrego przywódcy stada, a zatem dobrego samca, a zatem również pożądanego przez kobiety mężczyzny. Ale tak się składa, że jesteśmy gatunkiem na tyle skomplikowanym, że my jako kobiety chcemy również, aby mężczyzna był taki, a jednocześnie wrażliwy, a jednocześnie opiekuńczy, jednocześnie czuły, jednocześnie płakał z nami na filmie, jednocześnie wzruszał się z nami nad pięknem przyrody czy nad zapachem główki naszego wspólnego dziecka. Dlatego, aby poprowadzić twojego mężczyznę ku jego sile, a jednocześnie wrażliwości, potrzebujesz być bardzo delikatna, łagodna i potrzebujesz zdobyć po prostu pewne umiejętności dyplomatyczne. Jeżeli ich nie masz, to poczytaj sobie książki o dyplomacji, poczytaj sobie trochę na temat dobrego stylu zachowania, savoir-vivre'u.
I wtedy wszystkie te informacje być może uda Ci się wykorzystać do tego, aby budować pełną szacunku relację ze sobą na pierwszym miejscu i z Twoim mężczyzną na drugim. Jestem bardzo ciekawa, jak zawsze, Waszych komentarzy. Piszcie, panie i panowie, piszcie, jak rozumiecie szacunek, kiedy udało Wam się pojąć, że właśnie to jest szacunek do drugiej osoby, a zwłaszcza kobiety do mężczyzny. Może rozpoczniemy w ten sposób serię ciekawych filmików na temat tego, co służy relacjom damsko-męskim, dla odmiany, aby nie mówić tylko o tym, co im nie służy i jakie są toksyczne. Na koniec pozwolę sobie zaprosić Was na warsztaty dla kobiet i dla mężczyzn, które odbędą się już teraz, w październiku w Oddechowie pod Warszawą. Chyba mamy jeszcze kilka wolnych miejsc. Więc kto zarezonował, kto chce pójść dalej w tę przygodę, to zapraszam ze swej strony kobiety, a w imieniu Toma de Wintera zapraszam panów na wspaniałą przygodę odkrywania esencjonalnej męskości, esencjonalnej kobiecości. Do zobaczenia. Pa, pa.
Mam nadzieję, że ten film Ci się podobał i że wniósł jakąś wartość w Twoje życie. Jeżeli chcesz być z nami na bieżąco, tworząc społeczność ludzi wolnych i szczęśliwych, to polub to wideo, zasubskrybuj nasz kanał, a jeśli chcesz dostawać powiadomienia o pojawieniu się nowej treści, naciśnij również dzwoneczek. Przydatne porady na każdy dzień i unikalne treści znajdziesz także na naszym Facebooku oraz na Instagramie, do których linki znajdują się w opisie poniżej. Do zobaczenia wkrótce!